Chcesz pracować w Niemczech? Dziś rozpoczynam serię filmów, żeby przekazać Tobie moje najlepsze rady i jak się za to zabrać. Dziś pierwszy film C V. Dobre C V powinno, jeżeli chcesz pracować w niemieckiej firmie, to powinno być oczywiście w języku niemieckim. Nie wyobrażam sobie, że chcesz pracować w niemieckiej firmie, do której wysyłasz bezpośrednio C V i ono jest po polsku. Musi być w języku niemieckim. Natomiast jeżeli wysyłasz do niemieckiej agencji pracy swoje C V, to może być użyty język polski, bo z pewnością pracuje tam chociażby jeden Polak, który sobie poradzi z przetłumaczeniem Twojego C V. Druga rzecz. Zdjęcie w C V. Niektórzy uważają, że jest zbyteczne. Ja uważam, że jest bardzo ważne, tym bardziej w Niemczech, bo Niemcy oczekują, żeby kandydat pokazał się albo osobiście, albo chociażby na zdjęciu. I wówczas możesz wybrać ze swojego telefonu zwykłe selfie, na którym jesteś ty uśmiechnięty, z pogodą na twarzy, tak, żeby ta firma była, mm, na tak dla Ciebie, żeby zdecydowała się z gąszcza różnych kandydatów wybrać właśnie Ciebie. Więc nie wysyłaj zdjęcia takiego, gdzie jesteś w negliżu, gdzie wyglądasz na osobę przepracowaną, śpiącą albo nie wiadomo jaką, w kiepskiej, w kiepskim otoczeniu. Wybierz dobre zdjęcie. Masz na to wpływ, przejrzyj sobie zdjęcia w telefonie albo zrób po prostu nowe zdjęcie. Trzecia rzecz. Trzecia rzecz to to, żebyś konkretnie opisał, co robiłeś w poprzednich latach. To powinno wyglądać w ten sposób, że na przykład od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące dwudziestego pracowałem w firmie A B C jako. Napisz konkretnie, jako kto pracowałeś, bo w każdym zakładzie pracy mogłeś, y, wykonywać różne funkcje. Mogłeś być sprzątaczem, mechanikiem maszyn, kimkolwiek, albo spawaczem, ale nikt się nie domyśli, kim byłeś, jeżeli tego nie wpiszesz. Także napisz, jako kto pracowałeś, co robiłeś. Pamiętaj o tym, to już jest kolejna rzecz, pamiętaj o tym, żeby się chwalić. Nikt ciebie nie zareklamuje lepiej niż ty sam, nikt ciebie nie zna, więc użyj przymiotników, napisz, jaki jesteś dobry, czyli napisz, że jestem świetny w tym i w tym. Świetnie sobie radzę albo super sobie radzę z tym i z tym. Po prostu sprzedaj się jak najlepiej. Po prostu musisz zadbać o to, żeby kogoś zachęcić do tego, że jesteś najlepszym kandydatem z tych pięćdziesięciu, których mają na swoim biurku. To są moje rady, natomiast w kolejnym filmie powiem Wam, jakie błędy występują najczęściej w C V i z jakimi ja się spotykam. Zapraszam do kolejnego filmiku i do kolejnych moich rad, jak rozpocząć życie i pracę w Niemczech.